Niedawno w mediach głośno świętowane było wyjście wojsk amerykańskich z Afganistanu, którzy zasiedzieli się tam na jakieś dwadzieścia lat, walcząc siłami, które sami stworzyli. Stworzone czy też wspierane przez Amerykanów siły mudżahedinów powstały jeszcze w czasach zimnej wojny, by pośrednio walczyć o interesy czy strefy wpływów ze Związkiem Radzieckim. Dziś jednak nie o samej wojnie, a o konkretnym jej aspekcie. Przedtem prosiłbym Was o zostawienie lajka czy subskrypcji, ponieważ w ten sposób wspieracie nasz kanał. Tak więc, słuchając rosyjskojęzycznej muzyki z czasów interwencji w Afganistanie czy wojny w Czeczenii, możecie spotkać się z bardzo tajemniczym pojęciem. Czarny tulipan, czyli czarny tulipan. Co to jednak oznacza? Określenie czarny tulipan powstało w czasie wojny w Afganistanie wśród sowieckich żołnierzy. Mówiono tak na samoloty Antonow A N dwanaście, które przewoziły bardzo specyficzny ładunek. Ładunek ten w wojskowym żargonie nazywano eufemizmem gruz dwieście, czyli ładunek dwieście, ewentualnie dwusetny, czyli dwusetny. Ładunkiem dwusetnym były cynkowane trumny z ciałami sowieckich żołnierzy. Dlaczego akurat dwieście? Istnieje parę teorii na ten temat. Jedni mówią, że numer dwieście miał wziąć się z numeru rozporządzenia wydanego przez ministra obrony Związku Radzieckiego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Inna teoria również odnosi się do tego samego rozporządzenia, lecz mówi ona o tym, że dwieście miała nawiązywać do maksymalnej masy przewożonej cynkowej trumny. Miało być to dwieście kilogramów. Ostatnia teoria mówi o tym, że nazwa ta miała wziąć się od numeru formularza ekspedycyjnego, który nosił numer dwa. Do końca nie wiemy, która z tych teorii jest prawdziwa. Wiemy z pewnością, że, że nazwa ta weszła w użytek od momentu wydania tego rozporządzenia. Co ciekawe, w wojskowym żargonie istniały również inne eufemizmy określające przewożony przez samoloty ładunek. Mianem ładunek sto, czyli gruz sto, yy, nazywano przewożoną amunicję. Ładunek trzysta, ranni żołnierze wywożeni z strefy walki. Ładunek czterysta, żołnierze ranni psychicznie, niezdolni do walki, w stanie śpiączki. W języku rosyjskim stan nazywa się, nazywa się kontuzja. Jednak my w języku polskim nie możemy tego przetłumaczyć jako kontuzja, bo to znaczy zupełnie co innego. Ładunek pięćset były to medykamenty, ładunek sześćset ładunki wielkogabarytowe, ładunek siedemset pieniądze i ładunek osiemset broń chemiczna. Dlaczego akurat czarny tulipan? Tu też brakuje ogólno przyjętej historii. Jedna z teorii wiąże mm, czarne tulipany z, jednych, z jednym z domów pogrzebowych w Taszkencie, w którym to właśnie powstawały drewniane, ocynkowane trumny dla sowieckiej armii. Ten dom pogrzebowy był również odpowiedzialny za tworzenie nekrologów do wojskowych gazet.
Owe nekrologi miały być ozdabiane specjalnymi ornamentami w kształcie właśnie czarnych tulipanów. Według niektórych czarne tulipany miały być również malowane na samolotach przewożących wcześniej wspomniany ładunek dwieście. Jednak sam nie byłem w stanie znaleźć żadnego zdjęcia takiego samolotu z namalowanymi tulipanami. Sama teoria wydaje się być też trochę dziwna, ponieważ jaki sens jest przeznaczać, oznaczać jeden konkretny samolot tylko i wyłącznie do przewożenia trumien. Również według tej teorii malowanie tych czarnych tulipanów na samolocie miało powiadomić mudżahedinów, że na że w owym samolocie nie znajduje się nikt żywy i że nie muszą w niego strzelać. Inną nazwą na czarne tulipany jest bruchaty, czyli brzuchaty, ze względu na mm, bardzo specyficzny wygląd samolotu. Lub na to, że według niektórych ciała martwych żołnierzy były ubierane w starej daty wojskowe ubrania, które były dosyć szerokie. Samoloty A N dwanaście jednorazowo były w stanie zabrać osiemnaście trumien na swój pokład. W przeciągu dziesięciu lat krwawej wojny takim sposobem do swojej ojczyzny wróciło piętnaście tysięcy martwych żołnierzy i oficerów. A same samoloty społeczeństwo na zawsze związało ze swoją brudną robotą. W cześć żołnierzy pisano piosenki czy budowano pomniki. Najpopularniejszym autorem w tym temacie byłby Aleksander Rosenbaum. Wraz ze swoją piosenką Monolog pilota Czarnego Tulipana. I to właśnie Rosenbaum odpowiada za wyprowadzenie terminu czarny tulipan z żargonu wojskowego do szerszej kultury.